Pułtuski szpital ma nowego udziałowca. Przekaże trzy miliony złotych i pokryje straty placówki w zamian za czterdzieści procent udziałów w nowej spółce. Centrum Medyczne i szpital stworzyły spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Starostwo pułtuskie wierzy, że dzięki temu szpital wyjdzie z długów.
Kontrakt pułtuskiego szpitala z Narodowym Funduszem Zdrowia opiewa na trzydzieści dwa miliony złotych. Wydatki są jednak większe. Placówka ponosi straty w wysokości trzystu tysięcy miesięcznie.
Zamyka się stratą około cztery miliony złotych za pierwszy rok obrotowy.
Z tego właśnie powodu władze powiatu zaczęły szukać nowego udziałowca. Spośród czterech ofert wybrano tę złożoną przez Roberta Gajdę.
Wszyscy radni i koalicyjni, i opozycyjni głosowali za przystąpieniem do spółki doktora Gajdy.
Wkład pieniężny to jest trzy miliony złotych, które firma Centrum Medyczne wnosi do, do nowej spółki.
Umowa zawiera również klauzulę, że jeżeli pojawią się straty, to należące do Roberta Gajdy Centrum Medyczne je pokryje.
Dzisiaj wchodzę i muszę zobaczyć, co tam jest. Na pewno yy, umiem oszczędzać, z całą pewnością. Yy, mam też yy, gro kadry, która yy, mogłaby wspomóc szpital.
Powołanie nowej spółki ma ułatwić dostęp pacjentów do lekarzy specjalistów.
Widzę to jako dobrą perspektywę dla przyszłości tego szpitala, chociażby poprzez możliwość większą zatrudnianie lekarzy.
W pułtuskim szpitalu jest obecnie sto sześćdziesiąt pięć łóżek, osiem oddziałów i dziewiętnaście poradni. Obsługuje ponad stu pacjentów dziennie.